Dzień dobry! Wiosnę kojarzymy z większą ilością światła, ciepła, optymizmu i nadziei. Ja do tego zestawu chcę dodać trochę humoru i trochę dystansu, bo no strasznie dużo, za dużo tej powagi. Państwo nie sądzą? No to zaczynamy. Subiektywny przegląd ostatnich wstrząsających wydarzeń na głupawce.
Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i dobrych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Zero kompromisów w skutecznej pielęgnacji brody i zarostu. Tołpa Dermobarber. Po prostu.
Na początek ogłoszenie z rubryki drobne Financial Times. Przygarnę pod swój dach i troskliwie zaopiekuję się nawet malutką bombą atomową. Może mieć liczne rodzeństwo. Dzwonić plus 48 07 007 i prosić Andrew.
It's disgusting. I don't want to talk about it.
Sugestia wydzierżawienia kilku pershingów podobno pojawi się na TikToku, a ofertę zakupu lotniskowca władna osoba złoży na Allegro.
Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz.
Historia dzieje się na naszych wybałuszonych oczach bardzo szybko i często mam wrażenie, że wszyscy obserwujemy nowe odcinki serialu Alo, Alo. Są nowi aktorzy, ale poziom groteski i absurdu znajomy. Dzień dobry, wyzywam się Tomasz Kammel i zapraszam do podglądania programu.
Dzień dobry.
Zanim trafią do nas atomówki, rozpoczęły się międzynarodowe testy PPDZ-1. Wspomagany tureckim know-how PPDZ, polski premier dalekiego zasięgu, rozpoczął misję o kryptonimie Wiosenny Kuśtyk 2025. Satelity odnotowały jego obecność m.in. w Londynie, Brukseli, ale dopiero w Ankarze stało się jasne, że lewa strona konstrukcji uległa awarii. Mobilność premiera poprawi się, ponieważ ruszyli w jego kierunku dwaj wybitni eksperci. Szymon Hołownia postanowił walczyć. I wygląda na to, że będzie walczył z Krzysztofem Stanowskim, bo ostatnie sondaże są niższe niż średnia ocen Hołowni w ogólniaku.
Ja takich informacji do tej chwili nie miałem. Sprawdzimy to.
Kandydatowi Hołowni udzielę kilku rad, bo to jednak dawny kolega po fachu. Po pierwsze, powinien zaproponować włączenie Bornholmu do Polski. Po drugie, ogłosić Czechy 17. województwem Rzeczypospolitej. Po trzecie, zaprosić do domu kogoś, kto walczy o zdrowie i życie, po czym na żywca przy kamerach opierdolić go, że prosi o lekarstwa. A jeśli zacznie jęczeć, Wywalić na zewnątrz. W Pruszkowie ukradziono czołg. Już było o tym głośno.
Ukraść czołg i się nie rzucić w oczy. No, w sumie szacunek. W sumie szacunek.
Świadkowie mówią, że przed kradzieżą ktoś wypił lufę. Policyjny szarik nie podjął tropu, a my teraz czekamy na kradzież śmigłowca w Wołominie. Nie wiadomo, czy ma to związek z pilnym dozbrojeniem Europy. A działać trzeba szybko i najlepiej niestandardowo. Mam kilka pomysłów. Uwaga! Pierwsza skuteczna linia obrony. Na wschodniej granicy zamiast płotu należy umieścić rurociąg z alkoholem.
17 ноября.
Druga linia obrony. Obsiać konopiami indyjskimi 100-metrowy pas wzdłuż granicy z Rosją i Białorusią. W razie ataku podpalić zdalnie. Okolicznym mieszkańcom rozdać maski Pegaz lub puścić muzykę.
Otoczeni sprzętem, upaleni skrętem.
Obrona infrastruktury. Przed każdym budynkiem należy postawić pomnik Putina. Przecież nie zbombardują własnego prezydenta. Pora na pomysł z obszaru obrony aktywnej. Należy powołać pierwszą tęczową dywizję strzelców ekologicznych. Specjalnie wyszkolone oddziały posługiwać się będą łukami, kuszami, procami i dmuchawkami, aby użyta broń nie zostawiała śladu węglowego. Oddziałowi serwowane będą specjalne, niewzdymające posiłki, aby również ekowojownicy nie zostawiali śladu węglowego.
Long live Europe.
Formacja będzie wspomagana przez batalion rowerów pancernych, brygadę hulajnóg desantowych, a wsparcia z powietrza udzieli eskadra lotni i balonów, która zrzuci na wroga bieliznę osobistą. Należy niezwłocznie wdrożyć pracę nad nowymi rodzajami broni. Uwaga, podrzucam pomysł. Pomysł pierwszy to miotacz Zenka.
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Potwornej mocy głośnik z subwooferem umieszczonym w potężnej tubie zamontowanej na podwoziu BM-ki prawie nówki wyemituje kierunkowo przez twe oczy zielone. Podobno na poligonie w Drawsku hit Zenka zestrzelił klucz żurawi. Należy masowo wykorzystać seks bomby. To realistyczne manekiny żeńskie wypełnione materiałem wybuchowym. PPPP. Prototypowa, pozorna prostytutka przydrożna. Ma głowicę wypełnioną semteksem i po dotknięciu zapalnika sutkowego eksploduje, rażąc siłę żywą wroga w promieniu 50 metrów. Że co, mocno pojechałem?
Pamiętajcie, że ja jestem facetem od rozrywki, ale okazuje się, że jestem malutkim pikusiem w porównaniu z jednym, nie, z dwoma. No właśnie, chodzi o kogoś, kto walczy o najważniejszy, najpoważniejszy urząd. O kogoś, kto być może będzie prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, zwierzchnikiem sił zbrojnych, reprezentantem 37 milionów obywateli. Od kilku dni huczy, że Karol Nawrocki rozmnożył się kilka lat temu. Narodziny niewyraźnie wyglądającego klona Nawrockiego spowodowała publikacja książki o najsłynniejszym polskim gangsterze Nikosiu. Klon nazywa się Batyr. Batyr to w języku kazachskim wojownik, rycerz. Zatem Nawrocki to taki nasz Ułan Batyr. I Ułan Batyr chwalił historyka Nawrockiego, który wzruszony pochwałami powiedział, że książka Batyra jest spoko i należy ją nabyć drogą kupna.
Tak, to właściwie historyk, który zainspirował mnie do mojej pracy.
Jeśli to nie jest dziwne, to nic już nie jest dziwne. Kandydat Nawrocki mówi dziś, że on, czyli Nawrocki, miał odwagę jako pierwszy pisać o polskiej mafii. No ale zaraz, zaraz, zaraz. To Ułan Batyr miał odwagę, bo Nawrocki rządził Muzeum Wojny Światowej i nie chciał wywołać trzeciej wojny. Znowu w Gdańsku.
To ten który kurwa jest synem kogo?
Wojny z mediami, wojny z rodziną i kumplami Nikosia też, bo sam Nikoś w dalszym ciągu nie żyje. Ciekawe, czy teraz książka pod tytułem Spowiedź Nikosia z zagrobu nie powinna nazywać się Zemsta Nikosia z zagrobu. W sumie to dobrze, że kandydat Nawrocki zna się na bandytach. W końcu idzie w politykę, a tam jeńców nie biorą. Do zobaczenia państwu.
Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i dobrych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Zero kompromisów w skutecznej pielęgnacji brody i zarostu. Tołpa Dermobarber. Po prostu.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.